No siema tęczowe świry, jak zwykle zaczynamy z zewnątrz i z ogrodu, chociaż nie wiem czy tak, jak zawsze. Ale dość często tak jest. Miałem małe problemy techniczne ze słuchawkami, ale chyba się już udało to okiełznać. I mam nadzieję, że uda się nagrać ten odcinek i że będziecie słyszeli dźwięk tak jak i ja. No nic, zaczynajmy, bo <laughs> nagrywam to mega późno. Zobaczcie, oni dalej na tej kanapie siedzą. Już nie robimy miniatury, możecie przestać udawać. Proszę bardzo. W ogóle byłem strasznie ciekaw, kiedy on ma urodziny. Ile to jeszcze dni? szesnaście. O Jezu, piekło. <laughs> No taką długość, że sobie wymyśliłem. Co ty robisz, moja droga? Ty pielęgnujesz ogród, więc ja ci nie przeszkadzam. Tutaj widzę, z tego co pamiętam, wszyscy zaczęli pracę. Nową pracę. Ty jesteś tym stylistą i ja zaczynam tego żałować, bo to jest kolejna taka aktywna kariera, nie? I ja, wiecie co, myślę, że my porzucimy tą pracę, bo tak za bardzo nie chce mi się męczyć z taką pracą i znajdziemy inną po prostu. Ta mi mega nie pasuje. No nie chce mi się w kolejną taką aktywną, no bo... Boże, będę cały czas grał w pracy. A nie o to chodziło. I stwierdziłem, że oni oboje będą pracować w tym samym miejscu. I tyle. Teraz oczywiście zamiast go najpierw zatrudnić... Gdzie jest praca? A, ja muszę to z kompa zrobić. O Jezu, ale piekło. Dobra, chodź tu. Bo mi teraz przeszkadzasz w ważnych rzeczach. Dobra, bez kąpania. Później to się ogarnie. Co ma za strój? Będzie trzeba go chyba przebrać. Stróż prawa. Pa, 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 pa. A nie ma. Ja może ten stróż prawa? Dlaczego nie go wysłałem do pracy?
Hardikanaski. Zoof. Zoof.
Um, ja rozumiem, czemu mi się teraz to wyświetla. I co? No dobra, fajnie, to wiem, gdzie jest jego praca, no ale po co mi się to wyświetla? <laughs> Nie wiem, o co chodzi. Nie są jego godziny pracy, ani nic. Dziwne. Ta śpiąca tutaj oczywiście zamiast... O Jezu, ona jest na granicy śmierci. Typowo, typowo ja. A gdzie jest w ogóle twój młodszy syn? A, on jest w pracy, dobra, okej. Chociaż ktoś tu pracuje. Na dom. Nie wiem, czy chcę, żebyście wy poszli spać, czy coś, bo to też tak... Gdzie on leci? Nie. Oni wiecznie chcą się bawić, kurczę, tymi zraszaczami. To mnie tak denerwuje. No nie, zobaczcie, co ma za strój. To jest, w ogóle przypomnę, że to jest jego codzienne. Czyli on chodzi w samych gaciach. Ale nie wiem, czy mi się chce dzisiaj go przebierać. Chyba nie chce mi się. No, smaczności, smaczności. W ogóle co jest? Jest poniedziałek, więc pójdziemy do pracy. Kasią jutro, jutro. Czemu ja tak mówię, że jutro? Jakby w Simsach też mijał dzień. Znaczy się w życiu realnym. Ten wygląda jak taki Sebastian Łys. Patrzcie. Ojej. <laughs> Wszyscy mówią, w której to są tacy brzydcy. O, ktoś tu wrócił z pracy, ale chyba nienawidzi życia. Wiesz co, byś mógł jeszcze zjeść sobie tą zapiekankę. No, możesz poglądać telewizję. A napraw to. Jest zepsute, zapomniałam o tym zupełnie. Ty, moja droga, idź się tutaj ogarnij. Potem możesz pójść spać. A ty co? No, też jest głodny. No nie dziwię się, jak wracam z pracy, to po prostu to jest jedyne, o czym myślę. Czy w tym <laughs> domu wszystko musi się psuć za każdym razem? O Jezu, to jest idealna miniatura. Problemy pierwszego świata, nie? Zepsuty telewizor i syf dookoła. No ej, staraj się kąpać, bo zajmujesz tą łazienkę i udajesz, że zemdlejesz. Nie zemdlejesz, dasz radę, jeszcze jutro idziesz do pracy. Dobra, młody by też musiał się jeszcze wykąpać, ale to ona musi wyjść. Ty jesteś ogarnięty, to zapraszamy do spania, mimo że jest dwudziesta pierwsza, no ale trudno się mówi. Nie, nie śpi mi do czwartej trzydzieści. O, naprawiłeś. Boże, on ma to śpi z złym snem i ja tego szukam. Mówię, no kurczę, nigdzie nie ma spania. Nie do żadnej piątej trzydzieści, tylko śpi normalnie do szóstej. To jest tutaj super opcja, że mogę sobie tak to zrobić. Brakuje mi tego w dwójce. Jak ci staruszkowie mi wstają, kurczę, w środku nocy, łącznie z całą resztą rodziny. Dobra, jeszcze ja mam pokój miałem tu ogarnąć, wiem o tym, ale wiecie, to, to jeszcze jest czas na to. W sumie wystarczyłoby ścianę pociągnąć i drzwi wstawić, ale później. O Boże, on już do pracy idzie. Nawet nie miałem pojęcia, że tak wcześnie rano, a jest mega głodny. Dobra, zjedz coś na szybko, to mogą być płatki po prostu. Nie miałem w ogóle pojęcia, że on tak wcześnie chodzi do pracy. Ale ta lodówka głośno działa, słyszeliście? Chciałem powiedzieć oczywiście, że chodzi. No wygląda jak to żarcie ze stołówki w jakimś wojsku. Łe, myślałem, że po niego jakieś super auto przyjedzie, a to przyjeżdża <laughs> identyczne, takie jakie mamy. W ogóle mam brzydki ten samochód, trzeba coś skombinować. Dobra, już nie sprzątaj. Ona to posprząta. I zrobi pranie, bo ja widzę, że tych rzeczy jest mnóstwo. A ty co? Tak stoisz tutaj i się zastanawiasz nad sobą. Chyba nad sensem istnienia i nad sensem w ogóle dzisiejszej rozgrywki, bo ja w ogóle nie mam pomysłu. Dobra, zjedz sobie gofry. Chyba sam sobie ogarniesz. No ej, miałeś zrobić pranie, jaka głupia. I puściła to, nie? Oczywiście już do komputera.
Po kogo tym razem? O Jezu, naprawdę? Zepsułeś to? I pójdziesz w tych gaciach do tej roboty? A nie, dzięki Bogu. O Jezu, już się bałem. Dobra, ty masz spokój, więc zrób sobie pranie i skoro <laughs> gofry się same zrobiły, to je sobie zjedz. Co ona odwala? A my na którym idziemy do pracy? Aha, już jesteśmy. Klasycznie, nasza Kasia, ona wiecie, w godzinach pracy, ona dopiero sobie się tu ogarnia. Znowu pewnie wyjdziemy o czternastej. Zrobisz to pranie, czy się coś zbugowało? Nie. Nie zbugowało się. Mam nadzieję, że dzisiaj nie będziemy remontować... Re, ble, że nie będziemy remontować pokoju nastolatka, bo chyba się zastrzelę. O co im chodzi w ogóle z tym prysznicem? Cały czas. Chyba muszę go wymienić na jakiś lepszy. No dobra, mapa miasta i zobaczymy, co my tu mamy. Sanktuarium nastolatka. Sanktuarium nastolatka. Jeszcze raz przeczytam sanktuarium nastolatka, dostanę ataku. No, tak jak mówiłem. Młoda para. O Jezu, nareszcie coś innego. Sofa, komoda, regał, łóżko podwójny i dywan. Budżet pięć tysięcy. No nawet. Rozpocznij. Nie, nie będę przyjmował żadnych okazji. Te okazje mnie wkurzają w Simsach trzy. To jest straszne. Mm, dobra. Czyli to ma być sypialnia, tylko zanim mi się teraz wszystko załaduje tutaj, ja widzę, to trochę potrwa, chociaż nie, już jest. Tu mają jakąś łazienkę, tu jest coś takiego. Tu jest pusto, wyżej. Mhm. Fajnie zbudowane, nawet, nawet ma to sens. Aha, i to jest wszystko. Więc ja mam tutaj po prostu pozmieniać. No dobra, to wywalimy wszystkie te brzydkie rzeczy i tyle. Ile luster, widzicie to? sto pięćdziesiąt. Dobra, zaraz do was wracam klasycznie, bo widzę, że tutaj to będzie budowanie. Okej, skończyłem. Czekamy teraz na właściciela oczywiście, żeby to ocenił. Powiem wam, nie dziwię się kompletnie, mm, że z tej palety barw zrezygnowano, bo po prostu jak ja odpalam tą paletę barw i staram się, wiecie, przenieść ten <laughs> kolor na wszystkie obiekty, ale ładny pies, e, to wtedy po prostu komputer to mi płonie, nie? Aha, w tym małym baseniku będzie się kąpał ten pies. No dużo ma miejsca. Więc wracając do palety barw, tak się po prostu poci komputer przy tym, że to jest jakaś masakra. O, też się cieszysz z, z pieska? Róża pies. Patrzcie, jaki ładny. Może takiego im sprawię? Jaki mokry. A my nie zobaczymy teraz tego? Zobaczymy. No zobaczcie, piękny, taki oliwkowy pokój. Piekło, totalne piekło. Ja bym umarł w takim czymś. Wygląda, jakby ktoś się zżygał. Jestem ciekaw, co on powie. No tak, tak nic nie mówi.
No dobra, idzie do nas. Co nam ma za nastrojnik? Przemoczona. Przez tego psa. A, twoja robota jest dobra. Więc spadamy. Koniec niszczenia ludziom życia jak na ten odcinek. Spadamy do domu, bo jesteś cała mokra, musisz się wykąpać. Ktoś jest w domu w ogóle? Nie, nie. Aż dziwne. Widzę, że przewłaszczyła sobie to auto. No, wszyscy kończą pracę, wracają do domu akurat. Nawet ktoś dostał awans. Mega. Jakim on teraz jest? Obsługa kantyna. Spoko. Od siódmej do piętnastej, no taka już lepsza godzina, bo wcześniej tam chyba na szóstą chodził. Mogłobyś zrobić obiad, co? No dobra, lunch. Zrób ten smażony ser. O, macie już tyle hajsu, że myślę, że powoli można zacząć y, ogarniać tutaj wszystko. Może zrobię ten pokój? Proszę bardzo, wymieniłem im kuchenkę. Wszystkie rzeczy praktycznie w łazience, prócz kosza, lustra <laughs> i pralki. No i zbudowałem tutaj tylko ścianę, już nic tu nie kombinowałem. Stwierdziłem, że tak jest spoko. Może ty dasz radę naprawić ten komputer? Dasz radę, no to napraw, bo się przyda. Z tej leci woda, jak jest nienormalne. Ona powinna się wykąpać, a nie robić ten obiad. Kolejny zakończył pracę, ale awansu nie dostał. W ogóle macie jakieś wymagania do tych waszych prac? Logiki trzeba trochę zdobyć. Jeden punkt. A ty masz sport, no to nie będzie jakoś trudno. Ty nie masz żadnych wymagań, ale jesteś wykończony życiem. Ale mógłbyś odrobić potem tę lekcję. A ty jeszcze do pracy jedziesz. No dobra, to jedziesz do pracy. A dobra, matka, weź sobie kąpiel w twojej nowej wannie. Cała reszta może po prostu sobie zjeść. <laughs> Ten jaki ma strój. To ja taki wybrałem? E, lekkie piekło. O, Kasia jaka zadowolona po ciężkiej pracy z farbą, którą umalowała wszystkie meble w pomieszczeniu. Kasia, twoje życie to jest sprzątanie, więc zapraszamy. Komu dzwoni? Mm, odbierz i zobacz, kto to. Nie. Nie ma takiej możliwości. Kasia, ciebie czeka jeszcze sprzedanie wszystko. Biedna. Tyle musi zrobić dzisiaj, jak zwykle. A tamten nie naprawił tego kompa, więc wiesz co, tobie szło tak dobrze z elektroniką, więc może to napraw. A nie bawisz się tam w tej wodzie.
Kasia nie dość, że musi pracować, to jeszcze musi sprzątać po trzech typa, nie? <laughs> Nie myślałem, że tyle czasu to jej zajmie. Z osiemnasta. Ale jutro popracujemy z domu, będziemy robić jakieś projekty, żeby jakoś ten awans ogarnąć. Bo to doświadczenie zawodowe słabo jej leci, bo musiał, nie wiem, piętnaście domów dziennie robić. Boże, i tak, zobaczcie, i tak dalej bawi się w tym deszczu. A naprawiłeś ten komputer? A naprawiłeś, no to jeszcze tyle dobrego. Dobra, możecie się odprężyć, bo jutro będzie wielki dzień. Pa, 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 pa. Barbara. No to bez gadania. I po wszystkim. Nie wiem, czy możecie iść spać. Możecie w sumie. To śpi złym snem mnie tak <laughs> denerwuje. I to wszystko z tym dopiskiem zły. Wtedy nie wiem, co się dzieje. O Jezu, ona będzie zbierała do śmierci to wszystko. No ale trudno, musimy to sprzedać, nie? Wszystko? Jezu, jeszcze dalej? Przecież to potrwa sto lat. To chyba wszystko, co? <laughs> Jeszcze nie. No, wyrzuć już to. Nie, już nic tam nie rób. Dobra, teraz możesz dopiero, e, tak. Najpierw pójdziesz się załatwić. Potem zjesz sobie. I potem będziesz spać. A ja w międzyczasie sprzedam te wszystkie rzeczy. No, powiem wam, że to nie jest zły zarobek. Za wszystko około stówki. Nawet sto dwadzieścia. To jest dobry biznes. Jak na to, że mamy tego no nie za wiele, nie? No jedno sprzedałem, super. Dobra, będzie jadła starego tosta, ale już mi to nie obchodzi. Boże, już mogłaś darować sobie to zmywanie, ale jak już zaczęłaś, to dokończ. Dobra, idź spać, bo ja widzę, że umrzesz za chwilę. <laughs> Ma nudność. Śpij sobie do dwunastej, jutro masz wolny dzień. Znaczy się nie taki wolny, ale... Czemu te ciuchy się tu nie teleportują? Czemu ona wstała? A chcę zwymiotować, jednak to nie było zbyt dobre żarcie tego starego sera. No dobra, leć tam. I spanko. O, ktoś tutaj już wstał. To zapraszamy. Kolejny dzień pełen zmartwień, smutku, żalu i rozpaczy. Tak teraz patrzę, że idealnie pasuje w ogóle ta ścianka, nie? W tej całej łazience. Różowo, niebiesko, czarno. No dobra, koniec kąpania, musisz iść do pracy, niestety będziesz głodny w niej. No ty też byś już mógł wstać, żebyś coś zjadł.
Bo ty akurat jesteś mega... W ogóle tak go zaniedbałem, tak zauważyłem. No chciałbym, żeby on się wykąpał jednak i ogarnął przed tą szkołą. Nie wiem, czy on w ogóle lekcję odrobił? No, odrobił. No dobra, to się nie wykąpiesz, widzę. A właśnie, to był pracuj ciężko. No. Znowu zapomniałem zapłacić rachunki, jak to ja. Ktoś do niej tam wyzwania, ona na skraju śmierci. Nie majsterkuj, kąp się. Dobra, już przestań, ty z tym sprzątaniem masz jakąś obsesję. Masz dzisiaj wolny dzień, musisz odpocząć. Zjedz te płatki. No w sumie nie taki wolny dzień, bo miała pracować z domu, żeby to doświadczenie jej się trochę wbiło. No ale nie jest tak źle, jest w sumie czternasta. No dopiero będzie się dała do pracy, nie? Ach, te matki. Takie zapracowane. W ogóle ogólnie odcinek będzie mega krótki, bo ja nagrywam to w piątek rano. Idę do pracy, wracam z pracy, <laughs> montuję i potem jeszcze wrzucam. Także będziecie musieli mi wybaczyć. Jakiś taki luźny odcinek, za dużo się nie dzieje, ale za chwilę będziemy robić y, wielką rzecz. Więc będziemy musieli zadecydować nad imieniem. Tylko nie wiem, jak to się robi w tej części gry. Dobra. Praca nie, usługi. Aha, tylko będąc na swojej parceli domowej. No dobra, no to wróć tu. Oni mają coś za dużo pieniędzy, wiecie? Wszyscy dostali jakieś awanse, w ogóle cuda. Wianki. Matka dopiero za robotę się wzięła o piętnastej. A pracuje do osiemnastej. To tak świeci, że ja nie widzę, czy to rośnie. Dopiero się dowiem, jak skończę to robić. Dobra, odłóż przy okazji. Usługi. Mm-hmm. Ośrodek adopcyjny. Dzwonimy. O nie, pracownik opieki społecznej przyjedzie. Stara, zobacz, czy nie jest nic do posprzątania. Szybko.
Uh, Nebby
Szybko, stara, musisz to ogarnąć. Nie zdążę, bo zaraz już tu będą. Ten tam chodzi w gaciach, to na pewno dostaniemy to dziecko. O. Kurczę, to jest dużo facetów, więc ja myślę, że jednak to będzie kobietka. I niemowlę po prostu. Aha. Nie będzie oglądała jednak? Myślałem, że będzie coś oglądała. Mm. Kurczę, imię. To jest skomplikowane.
Um, jak zwykle patrzę, kto dzisiaj ma imieniny, nie? Dzisiaj jest dziesiąty. Amelii, no nie, już była Almy. Ale w sobotę jest Olgi. O, Paulina. Proszę bardzo. I co, i tak bez niczego? Ojej. Co, zostawisz to dziecko tutaj, w tym koszyku? Oni tutaj buzi buzi, a tu dziecko. Co trzeba zrobić z tym dzieckiem? Brak dostępnych interakcji. No dobra, trzeba pewnie znaleźć łóżeczko. Dobra, mamy wszystko. Babcia, możesz włożyć do końca.
What noir?
I wiecie co, teraz właśnie się zastanawiam, ile trwają te etapy poszczególne. Niemowlę jest aż, <laughs> niemowlęciem jest aż sześć dni, a małym dzieckiem piętnaście. dwadzieścia jeden dni będzie dzieckiem takim małym, że jeszcze będzie trzeba się nim zajmować. Nie, no super. Nie przemyślałem tego kompletnie, nie? Ale to będzie piekło. Będzie cały czas wyło. Już. Daj butelkę temu dziecku. Chyba mogę powiedzieć, że tym mrocznym akcentem na dzisiaj zakończymy, bo zobaczcie, jakie ona ma oczy straszne. Przeraża mnie to, trochę jak kosmita. Oczywiście tutaj komunikaty wyskakują nawet na tabie, więc nigdy nie jest tu ładnie. O, dziękuję, super awans. Na dzisiaj <laughs> zakończymy. Ja was serdecznie zapraszam klasycznie już na moją grupę, na Facebook oraz Instagrama, żeby mieć na świeżo wszelkie informacje dotyczące kanału i odcinki troszeczkę wcześniej, jak oczywiście uda mi się wyrobić. No i co? Jeżeli się podobało, to zachęcam do łapki w górę, jakiegoś komentarza, a teraz wam serdecznie dziękuję za oglądanie i widzimy się kiedy? We wtorek. Będzie zapis z ostatniego live'a i być może coś pojawi się jutro, ale tego jeszcze nie wiem. No to dzięki jeszcze raz, cześć.